Hej, siemanko wszystkim, z tej strony Kuki i witam was w kolejnym odcinku, a mamy dzisiaj prawdziwą petardę. Skusiłem się na coś, co się nazywa zwrotami konsumpcyjnymi, czyli zwroty, które przychodzi po prostu gdzieś tam ze sklepów, do Rebela i tak dalej. Gdzieś ci ludzie po prostu, którzy zwracali te karty, gdzieś jakieś uszkodzone paczki i tak dalej. Mam nadzieję, że nie trafimy żadnej uszkodzonej paczki. Zobaczymy, co tutaj zaraz mamy. Paczka wygląda tak, więc podejrzewam, że jest tutaj trochę miodu. Zaraz zobaczymy. Otworzymy, może zobaczymy, co jest na początku. Paczuszka wygląda w taki sposób. Ogólnie pisałem do osoby, która sprzedawała te zwroty i zastrzegała się, że są to karty oryginalne. Obawiałem się dosyć tego, czy te karty będą oryginalne i tak dalej, czy po prostu nie trafią mi się jakieś podróbki, że będę to się zaraz sądził i tak dalej. Ale no skoro ja wierzę na słowo, tak? <laughs> Więc na pewno mamy tutaj Dragonite Beastar, tylko co tu jest napisane? Zwrot w formie otwartej, zawartość zwrotna 1 razy Premier Ball, czyli teoretycznie będziemy mieć tu chyba puste pudełko z Premier Ballem, czyli to jest taki jakby chyba trochę scam. No, pudełko jest puste, jest tylko sam Premier Ball, nie ma w ogóle nic w tym pudełku. Czy będzie coś w środku? Puste. Na razie wynika na to, że jest trochę lipa. Co tutaj mamy? Tu mamy jakąś paczkę, to sobie otworzymy. Tu mamy jakąś paczkę. Zawartość potwierdzona Pokemon, oryginalne opakowanie. Coś tam jest w środku. Tu coś jest. Zawartość potwierdzona Pokemon. Zapakowany w opakowaniu zastępczym. Więc nie wiem, czy to nie są po prostu jakieś pootwierane boostery. Zawartość potwierdzona, oryginalne opakowanie. Reclay. Coś tu będzie z Niemiec chyba. Tu opakowanie oryginalne, zawartość potwierdzona Pokemon, dobra. Zawartość potwierdzona, oryginalne opakowanie.
A to co? Też jakiś chyba deck tutaj jest albo coś. Zawartość potwierdzona Pokemon, oryginalne opakowanie. I o! Zawartość potwierdzona Pokemon i to są boostery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć boosterów tutaj jest. Widzę Lost Origin, Brilliant Stars? Zaraz zobaczymy. Czy coś jeszcze jest w tym boksie? Zaraz sprawdzimy. To było na tyle. Jeszcze dostałem folię bąbelkową, więc będę mógł się nią po prostu udusić, jak się okaże, że to są jakieś fejki, dziadostwo i tak dalej. I na to wyłudziłem po prostu. Na razie to wygląda słabo, jak na 230 zł, ponieważ to jest 10 zakupów po 23 zł, tak? Czyli teoretycznie tego Premier Balla kupiliśmy za 23 zł. No teoretycznie wychodzi fajnie, tak? Bo wątpię, żebyśmy dostali samego Premier Balla za 23 zł gdzieś na rynku, jakby ktoś sprzedawał. Tamte boostery też spoko wychodzą. Tych boosterów tam było troszeczkę. 5? Chyba 5. To powiedzmy, że połowa na razie się zwróciła, nie wiemy, co mamy dalej, tak? Dobra, będziemy zaraz sprawdzać. To przechodzimy do otwierania. No i dobra, wracamy, zobaczmy sobie, co tu mamy. To jest zwrot numer 7. O, nie wiem, to mi trochę pachnie skamem. Zobaczymy, jak to wygląda. Kod dla was. Nic tu więcej nie ma. Jest tu akrylowy znaczek. Zobaczmy dalej. Zwrot numer 8. Tragedia, że tak powiem. Stunfisk, Chinchou, Ferrothorn, Wodam, Ferroseed, Altaria, Fletchling, Sandygast, Stonjourner, Bruxa, Vulpix, Ninetales, Ponyta, Growlithe, Fennekin, Terracotta, The Viper, Feebas, Dratini, Leaf Camo, Lance, Gym Trainer, Energy Jelly, Guardian Squad Stone, Freesout Gear, Brandon, Lance, Regenerative Energy, Undefined Fossil. No powiem szczerze, że <laughs> jakaś tragedia. Jak na razie. Patrzymy tutaj dalej. Zawartość potwierdzona, oryginalne opakowanie. Ho, ho, ho.
Niemieckie kody. <laughs> Śmieszna rzecz. Zwrot numer 2. No, ciekawe, czy te kody będą aktywne. Zawartość potwierdzona Pokemon, zapakowane w opakowaniu zastępczym. W trosce o ochronę danych adresa i nadawcy kraj nadania Japonia, data 25. To jest jakiś scam, kurwa, ty. Co tam jest? Coś tam jest, ale... <laughs> No to jakiś kurde dzieciak podpisał, przecież to widać nawet po tym. Po tym, jak to jest opisane, że to jakiś gówniak opisał. Nie mam czym otworzyć. Spróbujemy otworzyć cudniarką. Aha. Aha. Mhm. Okej. Jak na razie to wygląda na scam. Oryginalne opakowanie, zawartość potwierdzona Pokemon. Oryginalne opakowanie, tak? To nie wygląda mi to na oryginalne opakowanie. Jest booster za 16 zł. Ale... Zaraz, zaraz. Czekajcie. A nie, dobrze, bo to oryginalne boostery tak mają. Myślałem, że jakieś ząbkowanie czy coś, kurde, nie. Dobra, to będzie oryginalny booster. No, to będzie raczej oryginał. Dobra. To na razie za booster, który kosztuje 16 zł, zapłaciliśmy 23. Te karty to też są jakieś mega shity. Jedynie tyle, że do kolekcji, do Japonek. No to tyle. Kraj wysyłki Japonia. Jak to opisał w ogóle? I ktoś myśli, że to się na tym się... No dobrze, że to wszystko wykupiłem, bo jeszcze ktoś by to kupił. Oryginalne opakowanie. No, jest tam booster.
Znowu nie mamy czym otworzyć. Suwmiarka się przyda do wszystkiego. Silver Tempest za 17 zł. Teraz tu. Czy to są wyglądają na oryginały, no. <laughs> Lost, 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 brilliant, brilliant, brilliant. No dobra, no. Troszkę tutaj nadrobione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem boosterów. I mamy ostatnie oryginalne opakowanie, zawartość potwierdzona. Pokemon. No to jest nierozpakowany deck. Zobaczymy, co w tym decku jest. Ale jaja. Ale jaja. Same energie. Jaki scam bez kitu. <laughs> No nic. Dałem się nabrać, żebyście wy się nie dali nabrać. Ktoś chce energii trochę? <laughs> No nie, straszne. Najgorsze jest to, że no to wygląda legitnie jak zwroty konsumenckie, tak? No, mi się wydaje po prostu, że te karty podpisane, ten podpis i tak dalej, dane osobowe, no to to było raczej fejkowa zagrywka, mega. No ale to nic nie zrobimy, chociaż patrzcie, no mamy jeszcze, o, mamy jeszcze jednego Pokemon Go, może uda się Charizarda dla Hikomitosa wylosować. Są takie jakieś przedrukowane. Xatu, Slowbro, Lunatone, Aipom, Slowpoke, Berbil, Spinarak, Bidoof, Raticate, Slowking. Czekajcie, zobaczymy, to są oryginalne karty? Ta, oryginalne, aż to nie prześwitują. <laughs> W każdym bądź razie. Ta, jest czarny filtr, czyli to są oryginalne karty. Tak najlepiej sprawdzić sobie, właśnie będzie ten filtr taki czarny.
Dobra, Pokemon Go żeśmy otworzyli. Otwórzmy jeszcze te Last Originy i tamte resztę, co też żeśmy tu znaleźli. Kodzik. Wild Arm, Machoke, Mirgate, Machop, Pikachu i Kisletki. Coś tam się błyszczy z tyłu. Falinks, Poliwag, Oddish. O ty pierunie. Ja. Patrzcie. <laughs> Mew VMAX złoty. Czarny złoty. A. TG 30 na 30. Mega. Co jest pod spodem? Rotom. Rotom, nieważne. Patrzcie na to. <laughs> No to jest dropik fajny. Mega. Chciałem mieć tego Mew. Jeszcze VMAXowany. Mega fajnie, zajebiście. Dobra. No. Inwestycja powoli się zwraca. Jedziemy dalej. O, otwórzże się. Nie chcę cię zniszczyć. Zaraz, ja mam w ogóle Last Origin zrobiony? Chyba mam Last Origin zrobione, to... Ale zostawię te. Biały kot popsuty. Macie. 4. 1 zrobimy tak. Lake, City Lady, Sisuański Sligo, Gumi, Bronzor, Snower, Jynx, Inkay. O, i mamy dwie ostatnie karty. Czyli to powinien być reverse, tak. A to powinien być rare. Honchkrow. No niestety. Without a good drop. False. Dobra, zrobię sobie tutaj trochę porządku, bo trochę się tutaj nasyfiło. Dobra, kolejny Last Origin. He, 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 he. Trochę się pogiął ten Last Origin, że tak powiem. Ale nie, no ja mam Last Origina. Akurat mi się rozwaliła mi się koszulka ta, którą tam miałem też rozwaloną gdzieś w tym miejscu. Czyli coś, ta grafika jest niepewna do otwierania koszulek. No nic, trudno. Robimy tak, kodzik, nagrodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa.
Cascoon, Ambipom, Abomasnow, Growlithe Hisłański, Seedot, Slugma, Dynamo, Little i co tutaj mamy na końcu? Reverse Eternatus VMAX. Czyżby to był mój drugi Eternatus na VMAXie? Kurczę, nie. Dobra, chyba oglądałem, nie wiem, czy ktoś go nie dropnął czasem, czy nie Majki, czy Dominik. Ktoś go chyba dropnął, nie wiem, czy go mam. A rarka jest, no, jest rarka, Mr. Mime, pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. No fajnie, Eternatusik na VMAXie, bardzo ładnie. Etermax, one mają tego Etermaxa, nie? No i co? 4 zostały jeszcze, ten Silver Tempest. Otworzymy sobie teraz. Proszę, żeby tu poleciał jakiś drop, żeby to się jakoś zwróciło chociaż. Nie, już więcej nie kupię czegoś takiego. <laughs> Już więcej czegoś takiego nie kupię na pewno. Zwroty to nazwali. 4, 2. Robię tak, żeby mi nie prześwitywało nic złotego na końcu. Altar, Sunflora, Worker, Vulpix, Dreepy, Rotom, Swirlix, Swablu i Radiant Jirachi. Kolejny ładny dropik. Super. Chociaż te dropy się udają. I Crobat. Zwykły holo. Dobra, to idzie chwileczkę tam. I co? Brilliant Starsy mamy 3. Brilliant Starsów chyba nie miałem zrobionych. Dlatego delikatnie. Dobra, udało się bez uszkodzenia. A nie, mam chyba Brilliant Starsy. Dobra, ale i tak bez uszkodzenia. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwie. Crowland, Ultra Ball, Vibrava, Karrablast, Chino, Turtwig, Piplup, Shroomish i Whoopsie. Gible, jaki ładny złoty dragonik, proszę, proszę. I Bibarrel. Bibarrel. Bibarrel.
Kolejny. No tyle dobrze, że te karty nie są fejkowe. Chyba gościowi chyba było głupio, dlatego powrzucał te boostery. 4, 2. Marnie's Pride, Pachirisu, Dene Dene, Nosepass, Snorunt, Baltoy, Minccino. No, zrobimy może kartę 3D z tego Minccino, bo już mam tego sporo. Powinienem mieć gdzieś chyba nawet reversa z tym Minccino. I na reversiku mamy Klinklang metalowy, a rarka jest Escavalier. Fajna karta, tylko szkoda, że chociaż nie holo. Mogłaby być chociaż holo. Dobra, ostatni boosterek. Sword and Shield Brilliant Stars. Z Charizardem. Kodzik. 4. Energia! Vibrava! Tropius, Claydol, Starly, Riolu, Staryu, Impidimp, Burmy razy 3. <laughs> I reversik mamy Burmy razy 3. A na rarce jest, uwaga, ostatni drop dzisiejszego wieczoru. Proszę Państwa. Breloom. No niestety nie wyszło. Więc tak, jak na przyszłość będziecie chcieli kupować jakieś zwroty konsumpcyjne i tak dalej, po prostu tego nie kupujcie, nie ma sensu. Chciałem to sprawdzić, zobaczyć. No rzeczywiście, produkty, tak jak napisał pan w wiadomości, są oryginalne. Zachęcał na swojej aukcji, znaczy na swoim ogłoszeniu zachęcał po prostu grafikami, które są wypełnione Elite Trainer Boxami, jakimiś starymi po prostu retro kartami i tak dalej. I w opisie aukcji było, że zdjęcie nie jest dokładnym odwzorowaniem przedmiotu wysłanego, może się różnić. No to chyba trochę bardzo się różni, bo To nie wygląda na pełny Elite Trainer Box. Więc nie dajcie się oszukać. To, co udało nam się wyciągnąć tutaj, no to to jest ewentualnie na otarcie łez. Jedyne co, no to mamy tutaj jakiegoś Radiant Jirachi, Eternatus VMAX, tego Mew czarnego mamy. Mega piękna karta. No i w sumie to tyle. Dobra, idę zabezpieczyć te karty, oddać do kolekcji. W sumie tyle. Pamiętajcie, nie dajcie się oszukać. W razie czego u mnie na stronie oraz na stronie Dom Plansz możecie znaleźć nadchodzące promocje, ponieważ niestety, ale powoli kończymy naszą współpracę. Niestety Dom Plansz zamyka się i oczywiście zapraszam Was jeszcze raz bardzo serdecznie do domplansz.pl, gdzie będziecie mogli nabyć po prostu w promocyjnych cenach różnego rodzaju gry planszowe oraz karty Pokemon. No i to wszystko na dzisiejszy wieczór, więc taką niezbyt fajną nowiną kończymy ten film. No i szkoda bardzo, bo miałem plan na Dom Plansz na ten rok obliczony. No i niestety nie wyjdzie, prawda? Do następnego odcinka. Dzięki bardzo za oglądanie. Na razie, cześć.